I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
I guess you're trying to Stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long.
Nie, cześć, dzień dobry, witamy się w kolejnym vlogu.
Ja też nic nie słyszę.
Mamy dzisiaj niedzielę.
O, nic nie ma.
Widzieliście początek, że robię zupkę, ale brakło mi śmietany osiemnastki. Nie wiem, po co mam 30. Aha, do sosu kurkowego, ale do żurku będzie za tłusta, także tego jeszcze to widzicie później. Ale tą śmietanę musi gdzieś wyjść. Także szybka wizyta w Biedronce. To dzisiaj jest 31 sierpień, czyli niedziela handlowa. Na szczęście. Tak to była żabka, więc spoko.
Mi tak się wydaje, mama.
No.
Wiesz co? Jeszcze mi się wydaje, że tak, że za duża jest twoja noga.
No. Dobra. Czekajcie, was położę tu może. Się w końcu mi włożyło i włączyło. I mogę robić, wiecie co, tylko maślankowca. Co tu mamy? 50 gram masła. Znaczy ja tego wam nie będę pokazywać. Chciałam się tylko o Jezu, odezwać.
Krówka, krówka.
Dziękuję. Słyszeliście, jaki wyuczony. Jak to się nazywa? Dzisiaj mamy ostatni dzień wakacji. Współczuję dzieciom. W sumie ja miałam jak dzieci wolne, bo też od czerwca. No i będę wracać, tylko ja tydzień później wracam. No także zobaczymy. Cukru. Zamiast cukru ja daję erytrytol, żeby było troszkę lepiej. Powiem wam, że erytrytol jest drogi. 50 gram teraz. I mąka. Igor chyba rośnie, bo co chwilę krzyczy, że jest głodny. Więc ja zupę mam dla niego. Zaraz mu dam, niech tylko przestygnie. No i będę robić dzisiaj obiad polędwiczkę wieprzową, tak sobie wymyślałam. I zawsze jak kroję ziemniaki na zupę, jak widzieliście, ja daję do środka, bo potem jak dacie żurek, no to one już się nie rozgotują bardziej, także ja zawsze robię tak, że ja już mam w środku. I miałam te kiełbaski, które widzieliście na początku, one się tak porozwalały, w sensie ja je pokroiłam, ale się rozwalały. Także no. Powiem wam, że teraz Igor sprzątał salon, bo chciał trochę telefonu. Więc nie miałam telefonu. Coś tam wam nagrałam, jak moje dziecko sprząta, żeby wam pokazać, że naprawdę dziecko moje potrafi. I przy okazji już tutaj sobie robię Drugie danie. I tu, proszę, mamy polędwiczki, które po prostu z błonek pościągałam. Błonki pokroiłam na centymetrowe paski i je tak tylko palcami ugniotłam, obtoczyłam w mące i podsmażam. Resztę będziecie już widzieć dalej.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the Stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that.
Dobra, coś tam wam nagrałam. Moje leki małe. Jak widzicie, mam dość sporo. Zgubiłam jeden. Tutaj.
Mama. Mama.
Nie wiem, gdzie on jest. Znaczy, ja go gdzieś widziałam. To jest najlepsze, bo wiecie, ja chodzę z tym. I to kupiłam sobie na Temu te opakowania, bo chciałam właśnie większe, bo to tych standardowych mi się nie mieszczą moje leki. Wiecie, bo tam jednak suplementy na cukrzycę jeszcze trochę. Chociaż schodzimy już z leków powoli cukrzycowych. Właściwie zastanawiam się, czy dać sobie Diaprel. Nie dałam sobie jeszcze Diaprelu, bo on może powodować u mnie takie nagłe spadki cukru. No nic, no jeszcze damy. Za chwilę damy. Ja za 2 dni najwyżej sobie dołożę, bo znajdę ten jeden. W sobotę. Znajdę sobotę. No wczoraj była sobota. Właśnie. Znajdę sobotę i wtedy zobaczymy. Od rana jeszcze zażyję leki, jak będę stać z cukrami teraz. I wtedy najwyżej go dołożę lub go nie dołożę. No bo muszę sobie jednak sprawdzać teraz te cukry dość mocno. No, także moje leki. Muszę sobie zrobić dobry porządek za... Ale to jak Igora nie będzie, już będzie w przedszkolu, to sobie siądę i po prostu wezmę. Muszę sobie jeszcze kupić, bo mi się skończył Magne B6 Forte. Mi kazała lek, pani doktor, bo ja mam bardzo słabą przyswajalność potasu, dlatego mi tak spadał strasznie ten potas. Więc to, co widzieliście właśnie To jest potas, który brałam. Brałam 2 razy dziennie, potem raz. Miałam badanie krwi i mi troszeczkę podciągnął, bo miałam poza skalą, ale poszło do góry, także teraz już mam raz dziennie zażywać. Za 2-3 tygodnie znów zrobić sobie badanie krwi i zobaczymy. Dobra, ja chowam leki. Ciasto się zrobiło w międzyczasie. Bardzo łatwe. Mam nadzieję, że będzie smaczne, bo naprawdę było bardzo łatwo do zrobienia. Posprzątamy tu. Widzieliście, jak mój syn posprzątał. Tylko po to, żeby mieć chwilę telefon. Mamusia robiła wtedy obiad. Chciałam Wam pokazać ciasto, które właśnie wyciągnęłam. Nie wiem jeszcze, czy wyszło. Czy to nie będzie zakalec. Na razie sobie stygnie. Niech sobie stygnie. Najpierw zjemy obiad. Tu jak widzicie mamy ten sos, który widzieliście. Ja tylko dałam troszeczkę śmietany, żeby go zagęścić. Tu już mi się kończą ziemniaki. Tak, już są. Tak. Nie wiem, co wy teraz robicie. Ja będę teraz jadła obiad z Igorem. Także odcedzę tylko ziemniaki. Nienawidzę tego robić, bo się kiedyś bardzo poparzyłam. I tutaj się poparzyłam. I złapałam za małego. Tak. I mi po prostu tutaj skóra zeszła. Także minuta. Ziemniaki. O, jak blisko byłam. Po prostu zrobię z mlekiem. Zawsze sprawdzam mleko. Wam pokażę, jak będę nakładać. A, ale zanim chciałam się z wami, wiecie co, dlatego odezwać do was. Czekajcie, przełożę sobie to tu. Tam raz, raz, raz. Raz czy dwa, dam. Dam was radę tu? Dam. Ale chciałam się do was odezwać teraz, bo właśnie montowałam sobie część, którą oglądaliście przed chwilą, czyli jak moje dziecko sprząta. I wiecie, to było 3/4, to wiadomo, że to było jego rzeczy, ale jestem dumna z niego, że on naprawdę potrafi tak pięknie sprzątać. W sensie, wiecie, i zwraca uwagę na takie drobne rzeczy, jak jakieś papierki, żeby wytrzeć na przykład rzeczy, czy biurko, czy coś, wiecie, stolik. Także ja z tego powodu jestem naprawdę z niego dumna, że takie, że mnie nie widać. Jestem z niego dumna, że on właśnie takie rzeczy ogarnia i Możecie się śmiać, możecie, wiecie, mnie hejtować za to, że ja każę dziecku sprzątać czasami, ale chcę, żeby moje dziecko umiało sprzątać. Jest mężczyzną i on ma być kiedyś pomocą. Bo mój na przykład Jarek, mama za niego sprzątała i dobry jest chłopak, ale widać, że mama za niego sprzątała, bo mój Jarosław nie umie sprzątać. I nawet jak go proszę o coś, to on nie posprząta tak dokładnie, tylko tak, wiecie, z grubsza i to jest dla niego, wiecie, wszystko, no nie? Nic takiego, a nie chcę, żeby tak mój Igor kiedyś robił. Dobra, nakładam jedzenie. Jarkowi też od razu, bo jemu przygrzeję w mikrofali. Bo tak, znaczy on se sam przygrzeje pewnie, bo już będę spać. Widzieliście przed chwilą <laughs> i mi tyle zostało. Nie zjadłam. Pokonała mnie porcja, chociaż powiem wam, że bardzo, bardzo dobre mi wyszło, nie chwaląc się. Zaraz będę sprzątać sobie kuchnię, ale jeszcze chcę to ciasto przełożyć, gdyż nie widać mnie. Jestem ciekawa, czy jest zakalec. Bo za szybko się robiło. Do Thermomixa wymieszać i wlać. I było wszystko. Igor bardzo ładnie zjadł. Igor miał trochę więcej ziemniaków. Zostaje tylko troszkę ziemniaków. Także zdolna jestem. Zobaczymy, jak to ciasto. Chcę tylko je przekroić. Dam wam znać. Trzymajcie kciuki. Jak wyjdzie, to jutro Jarkowi dam coś do pracy. Widzicie? Bo Jaruś teraz odrabia i ma 4 dni pracy. Dzień wolnego w środę. I znów 4 dni pracy. No i zakalec jest. Widzicie? Może dam za mało tej bułki? Nie. Zakalec, opadł. Może za mało tego proszku do pieczenia dałam. To dam na oko. A na oko to wiecie co. Chłop w szpitalu. Bo Smakowe zajebiste. Ale zakalec. Zakalec jak się patrzy. Przykro. Zobaczymy. Zostawimy. Może Jarek zje. Ja zakalca się boję. Jednak muszę teraz tu posprzątać. Ta polędwiczką ja kupiłam w Biedrze i żałuję. Jezu, mi się jeszcze odbija, bo dopiero zjadłam. A po operacji to jest nagminne. Strasznie pryskały. Gdzieś jaką mam brudną tą. Także jeszcze za chwilę ze mną posprzątacie, ale to już jeszcze chwilę. Będzie ciemno pewnie. Ja muszę teraz chwilę odpocząć. Uwaga. Ja muszę chwilę odpocząć. Moje dziecko pojadło. Moje dwójka, proszę. Albo się kłócą, albo śpią. Ja podładuję sobie telefon. Idę, póki jeszcze jest jasno, idę na balkon. Trochę, bo potem jeszcze ciuchami się chcę zająć, bo Basia przecież czeka. Wy też czekacie na vinted.
Strasznie mi się to podoba.
Część... Dobra, już mamy jednak wieczór, ja jednak nie poszłam na ten balkon, bo stwierdziłam, że trochę podrobię tego vinted i trochę mi zeszło, już mi się nie chce. Jest 20 po 8, więc wiecie, ja zaraz muszę Igora kąpać i do spania, żeby szedł. Także już sobie przerwałam. Zrobiłam na razie te dwie bluzki, znaczy te bluzki. Tu mi jeszcze zostały. I szyłam sukienki, to już będzie z czasem. Dwie sobie dla Basi odłożyłam, bo jej wysłałam zdjęcie. Basia to jest jedna z Was. I Basia sobie zarezerwowała, także wzięłam. Resztę będę potem robić, złożę tylko. Moje dziecko. Zaświecę ci, co? I zamknę, ok? Aha, no i jeszcze tutaj te zrobiłam. To, co tu są ładnie ułożone, bo te w kolejnej wersji dalej wywaliłam. No i tyle. W takim razie ja, wiecie co, powoli się zbieram. Żegnam się z wami, bo macie długi vlog. Ja mówię, muszę jeszcze kuchnię posprzątać. Muszę Igora ogarnąć, bo jutro pierwszy dzień żłobka. Także wiecie, nie ma łatwo. Żegnam się z wami. Buziaki, pa.